Nowa koleżanka mojej córki wyszeptała: proszę, nie pozwól mi wrócić do domu. Potem usłyszałam samochód jej matki na podjeździe. Moja córka miała u siebie nową koleżankę Gabrielę na wspólnej zabawie. Słodkie dziecko, ciche, ledwo odezwało się do mnie słowem. Potem o szesnastej pięćdziesiąt pięć, pięć minut przed tym, jak jej matka miała po nią przyjechać, Gabriela wbiegła do kuchni i złapała mnie za ramię. Jej ręce drżały. Proszę nie pozwalać mi wrócić do domu. Zamarłam. Spojrzałam na nią. Co? Jej oczy już były pełne łez. Zrobię wszystko, proszę pani. Wszystko. Obowiązki domowe, zmywanie naczyń, nawet będę spać na podłodze. Przykucnęłam. Gabrielo, co się dzieje? Dlaczego nie chcesz wracać do domu? Pokręciła głową. Nie mogę powiedzieć. Proszę, tylko mnie nie zmuszaj. Wtedy światła reflektorów przesunęły się po oknie kuchni. Twarz Gabrieli zbladła. Pobiegła na górę, zanim zdążyłam ją zatrzymać. Jeszcze nie zdecydowałam, co zrobić, kiedy rozległ się dzwonek do drzwi. Podeszłam i powoli otworzyłam. Matka Gabrieli stała na ganku, uśmiechnięta, normalna, jak każda inna mama odbierająca swoje dziecko. Po Gabrielę. Jest w łazience. Moje kłamstwo wyrwało się, zanim zdążyłam je powstrzymać. Chwileczkę, nie ma problemu. Jak się zachowywała? Przełknęłam ślinę. Świetnie, naprawdę słodka. Studiowałam jej twarz, kiedy rozmawiałyśmy, szukając czegokolwiek. Jakiegokolwiek znaku, dlaczego Gabriela nie chciała jechać, ale wyglądała jak każda mama. Brzmiała jak każda mama. Może przesadzałam. Dzieci czasami mówią różne rzeczy, ale sposób, w jaki Gabriela złapała mnie za ramię, ten przerażenie w jej oczach, to było prawdziwe. Wszystko w porządku? Wpatrywała się we mnie. Tak, przepraszam. Długi dzień. Moje myśli galopowały. Czy pozwolić Gabrieli odejść z nią? Czy zadzwonić do kogoś? Co jeśli jej ją oddam i coś się dziś wieczorem stanie? Nagle moja córka zbiegła po schodach. Mamusiu, nie, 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 nie. Pomyślałam sobie. Zgubiliśmy Gabrielę. Moja córka nagle krzyknęła. Uciekła. Zniknęła. Uśmiech mamy zniknął natychmiast. Co powiedziałaś? Spojrzałam na twarz mojej córki i od razu wiedziałam, że celowo kłamie, żeby chronić Gabrielę. Nic, żartuję. Odwróciłam się do mamy i wymusiłam śmiech. Gabriela jest w łazience. Moja córka spojrzała mi w oczy i nie ustąpiła. Nie, mamusiu. Gabrieli nie ma. Uciekła. Odwróciłam się do niej. Kochanie, przestań żartować. Nie żartuję. Matka wparła się obok mnie do mojego domu bez słowa. Gdzie ona jest? Gdzie jest moja córka? Już biegła na górę. Podążałam za nią, próbując z nią rozmawiać, ale mnie ignorowała. Otworzyła gwałtownie drzwi łazienki. Pusta. Potem drzwi do mojej i męża sypialni. Pusta. W końcu dotarła do pokoju mojej córki. Otworzyła je gwałtownie. Nikogo tam nie było. Myślałam, że Gabriela jest w szafie, ale wtedy wszystkie to zobaczyłyśmy. Okno było otwarte, a tylna furtka prowadząca do lasu huśtała się poniżej. Krew zastygła mi w żyłach. Czy Gabriela naprawdę zniknęła? Matka odwróciła się do mnie. Jej twarz się wykrzywiła. Gdzie jest Gabriela? Zrobiła krok w moją stronę. Nie wiem. Przysięgam, że nie wiem. Cofałam się. Straciła panowanie. Krzyczała. Płakała. Wyciągnęła telefon i wykręciła sto dwanaście. Moja córka zaginęła. Ma siedem lat. Proszę się pospieszyć. Podała swój adres. Panikowałam. W żadnym wypadku Gabriela nie uciekła naprawdę. Wtedy moja córka pociągnęła mnie za rękaw. Przykucnęłam. Wyszeptała mi do ucha. Mamusiu, Gabrieli naprawdę nie ma. Pomogłam jej uciec, zanim zeszłam na dół. Poszła do lasu. Szczęka mi opadła. Gabriela była naprawdę tam. Siedmiolatka sama w lesie w grudniowym chłodzie bez kurtki. Słońce zachodziło. To było źle. Matka wciąż była na podłodze, płacząc rzewnie, nie patrząc na żadną z nas, skupiona na zaginionej córce. Policja przyjechała w ciągu kilku minut. Powiedzieliśmy im wszystko. Przyjechało więcej policji, potem ekipy poszukiwawcze. Wszyscy rozeszli się między drzewa. Wszędzie latarki. Gabrielo. Nic. Gabrielo. Minęła godzina, potem dwie. Było już ciemno, mroźno nawet w kurtce. Gabriela była gdzieś tutaj, a my nie mogliśmy jej znaleźć. Potem nagle głos zatrzeszczał w radiu. Znaleźliśmy ją. Wszyscy pobiegliśmy w to miejsce i znaleźliśmy Gabrielę zwinięta pod powaloną drzewem. Trzęsła się, pociągała nosem, płakała, ale była żywa. Jej mama pobiegła do niej z otwartymi ramionami, ale Gabriela cofnęła się, zanim mama mogła do niej dotrzeć. Nie chce wracać do domu. Wszyscy zamarli. Mama roześmiała się nerwowo. Skarbie, jesteś zdezorientowana. Jesteś w szoku. Oczywiście, że chcesz wrócić do domu. Nie jestem zdezorientowana. Gabriela przerwała jej. Potem spojrzała na funkcjonariuszy. Nie chcę jechać z mamą. Funkcjonariusz podszedł i przykucnął, owijając Gabrielę kocem. Dlaczego nie, kochanie? Matka odwróciła się do funkcjonariusza. Jest tylko przestraszona. Nie wie, bo moja mama mnie sprzeda. Głos Gabrieli przeciął wszystko. Cisza. Co masz na myśli, mówiąc sprzeda cię? Twarz mamy zadrżała. Ona wymyśla rzeczy dla zwrócenia uwagi, ale Gabriela mówiła dalej. W sobotę przyjeżdża jakiś mężczyzna. Zapłacił za mnie. Słyszałam ją przez telefon. Moja mama powiedziała, że może mnie zabrać i zrobić ze mną co chce. Mama rzuciła się na nią. Ona kłamie. Nie wierzcie jej. Funkcjonariusze złapali ją, zanim dotarła do Gabrieli. Potem spojrzeli na siebie i wyciągnęli kajdanki. Mama to zobaczyła. Wyrwała się. Próbowała uciec. Zrobiła trzy kroki, zanim powalili ją na ziemię. Na posterunku przejrzeli jej telefon i znaleźli wiadomości potwierdzające płatności. Kupującego. Został aresztowany dwa dni później. Już był w rejestrze. Gabriela była dwa dni od zniknięcia na zawsze. Teraz jest dwa dni od przeprowadzki do mojego domu.